Jak to wygląda, to jest kurwa chujowe.
Więc cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli Edzio, jest ze mną Spiderkostka.
To jest chujowe, ja pierdolę.
Ej, nie. Spidi w końcu zagrał ze mną w Overwatch dwa, znaczy zagrał, jeszcze, jeszcze nie zagrał, jeszcze nie zagrał.
Nie. Nie, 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 nie. Ja już po ustawieniach tej gry mam dość.
Chodź, chodź, chodź na obszar treningowy, chodź na obszar treningowy.
Zajebiście idę na obszar. O mój Boże. Ja pierdzielę.
Więc mamy nową postać. Ryzyk. I on jest Ślązakiem.
No ciekawe, co wybrałem.
Weź nie ze swoją diwą.
No oczywiście. Mam najbardziej seksownego skina w tej grze.
Ej, co?
Dobra, dawaj.
Poczekaj, poczekaj, daj mi, daj mi posłuchać tego. Nie, to jeszcze nie ten, czekaj, jeszcze, jeszcze raz.
Jajnik.
Też nie.
<laughs> Super zdolności ładuje? Niemożliwe.
Poczekaj, nie. No, ale... Rytuję ostre siepnięcie! To jest...
Boże święty.
O Boże, on, on jest, on jest... Ja nie będę go przedstawiał, grajcie sobie sami, mam walone w tego. To nie jest mój. No, to, to to diwa, rozumiem?
Egipt! Egipt!
No.
Ty, dostałem Spidi jest gospodarzem.
No.
Jestem gospodarzem. Tank, natarcie i wsparcie, kurwa. No i kolejne natarcie i kolejne natarcie.
Ale, ale będę mieć leczenie, ale będę mieć leczenia!
Kto wziął drugiego tanka? Dostałem kulę harmonii. Dawaj mi swojego bolca, Edzio.
I, I gave you my balls. I literally...
Give me balls, Edzio! Give me balls!
I...
A ja będę na nich napierdalać, Edzio.
I li, I literally gave you my balls.
Pana to. Ja tata, kurwa!
E, penis, penis, czarny penis. <laughs> Nie umieraj, przyjacielu bezdomny.
Nie no, jak ja przegram z takim kurwa chuj z tym. No to chuj.
E, możesz przyjść tu na przykład?
Nie, bo ja kurwa za chwilę umrę.
E, o, e, y, a, a czy ktokolwiek został z moich współpracowników? Nie? Okej. Zdążyłem go obić, ale I fuck...
Jest to fall damage?
Nie, chyba nie było fall damage'a. Tak, I, if, if I remember correctly, but... E... O Boże, twój aim.
Oh my god.
<laughs> O Boże, twój aim.
<laughs> Wiem, wiem, to jest piękne, nie?
Twój kurna aim. Uważaj za tobą.
Nie! On ma hypercharge'a!
O, ty zginiesz. O, i jeszcze dobijecie ta.
Wiem.
O, udało ci się, skubany.
Sigma, Sigma.
Skubany, ale chyba jesteś drugi
Pierdalam!
debil. <laughs>
<laughs>
Eee, o Boże, pierwszy mecz i my się daliśmy porobić jak dzieci. Dobrze. E.
No. Wezmę chomika następnym razem. W skarpecie.
Dobrze, to ja będę...
A czekaj, bo to jest deathmatch, okej.
Ja, to ja będę, to ja będę, to ja będę bagietą. To ja będę bagietą.
Chomik. Chomik. To będzie po prostu taki odcinek typu Speedy, Speedy Kostek Riz, nie?
No, no, no. Ja pierdzielę, już ktoś umie?
Jebany!
O, fuck.
Czemu ja nie mogę haku używać?
Nie wiem.
Gdzie jest kapitan? Kapitan chuj hak. Kapitanie chuj haku, gdzie jest?
O, pomocy, pomocy, no kurde, jed, jedyny wasz healing umiera, no what the fuck.
<laughs> Nie! Wektor, wektor chomika, wektor chomika, wektor chomika nie działa!
Zostawili mnie samego z Winstonem. Samego...
Ona ma...
O, hej Speedy, co porabiasz?
Zabiłem ją bez mecha. Czekaj, ja mam jeden na jeden?
Wykryto mnie.
Tutaj?
A, to jest jeden v jeden v jeden v jeden v jeden v jeden. Zależy ile jest graczy.
Okidoki.
Wkurza mnie to, że, jest, że mam tak krótko. Uciekaj, póki ci życie miłe, uciekaj, póki ci miłe.
No, fajnie by było uciec. Spacja, odrodzenie.
Wkurza mnie to, że Sombra literally.
Teraz nikt nie
Nie, nie, nie. Oj.
Ty skurwielu jebany.
O nie, McQueen!
Ma! Co to jest? Zigzag McQueen.
<laughs> Chyba to nie był McQueen. Tak mi się wydaje, wiesz?
K T, no to ty, ty. Nie, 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 nie healer, nie healer.
<laughs> Okej. Ty mi wybierz klasę. Eee, Nata...
Healer.
Killer, okej. Brigitta czy Zenyatta?
<laughs> Lucio. Zabij się.
Ni hu hu, nigdy Lucio.
Co masz do Lucio? Bardzo fajna postać.
Nie lubię cholebka go. Eee. Sigma tu jest! Znaczy nie jest Sigma, ale...
Kill jeden.
Dobra. Ale Sigma. No way.
Weź kulę.
Kolejny kill.
No skubany! Weź się tamtym tankiem.
You should zero yourself now.
E, Speedy? Speedy, Speedy, bo ty tracisz zdrowie, wiesz? O! Penis, penis, penis.
Jest, kurde. Dużo, pie, serię pięciu zabójstw zrobiłem. Bez śmierci.
Ja też. Śmie shit, ale zdechłem na końcu.
Dobra.
O shit. Sigma, Sigma tu jest, Sigma tu jest, Sigma. O, pomocy, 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 Sigma mnie bi- O, zabiłem go, zabiłem go! O! Zabiłem go. Kubany. Hej.
Hej.
Hej, hej, hej. Hej, hej, hej.
Wow, man.
Zabity! Dzień doberek. Jak tam boberek? O nie, tylko... I killed Sigma.
Oh my god.
O nie, Sigma, Sigma, Sigma balls. O nie. O, był za... Za Orisa! Orisa! Ej, Speedy, możesz nie umierać?
Ja nie umieram. A bardziej nie staram, staram się nie umierać.
Jak nie? Jak nie? Jak nie? Jak nie?
Bez mecha trochę ciężko.
O!
Bez mojego meszka trochę ciężko.
Weź się tym Sigmą. O.
You should sigma self now.
Ej, co tam? Ciebie? Sigma? Sigma, Sigma balls, Sigma balls.
Kapum, skurwiele!
Cześć, Orisa. Powinnaś się, wiesz, ten, y, odczepić od moich znajomych in general, to tak, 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 tak very much.
You should kill yourself now.
Dziękuję, Orisa, hejka. Ej, ej, a możesz...
Ja mogę dostać play of the game, tak myślę.
Nie, dziękuję. Odpuszczę. E, cześć, Sigma. Cześć, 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 Sigma, in general. Hej, cześć.
A widzicie, jaką mam w ogóle przewagę?
No nie, ej, on mi zabrał killa.
Ja zabieram dużą osobą killa.
Możesz nie umierać, Speedy? Dzięki.
Nie umieram. mister Sigma Edzio, nie umieram.
Dzięki.
Hmm.
Kurczaki.
Ej, e, mógłbyś pomóc in general, bo mam problem z pewnym osobnikiem.
Umarłem, umarłem.
Dobra, nieważne. U, u. Dobra, zabił mnie. Niefajny typo. Dobra, zabity. Dobra, to, to było absolutne klikanie tej we w te, ale się udało. Dobra, lecimy.
Okej. E, czy...
Start game.
Czy...
Wybierz wszystkie role. Wszystkie, jeśli masz wybór.
Nie mogę wszy...
Wszystkie.
A, mogę wszy... A jak ja bym na przykład chciał, powiedzmy, bez wsparcia?
Dawaj, jak nie, jak, jak, jak nie weźmiesz wszystkich, to jesteś pizdą.
Aha, no no.
No i to się nazywa...
Tak, chcesz...
Wieprzu, no, wieprzu, wieprzu,
O, Grecja! Nie zgadniesz... Nie zga... A, a, jestem Sigmą. Return to Monkey.
Dlaczego Baptist? To najgorsza postać z killerów.
Fajnie to wiedzieć, panie Małpko.
Ej, na koniec może zróbmy sobie dwa na dwa, znaczy jeden na jeden.
No pewnie chciałbym. <laughs>
To się, no bo jak chcesz w sumie, mam walona. Dobra, gdzie ty jesteś? Oj.
Ja! Ja pier-
Kurde, nie zdążyłem.
<coughs> Kurwa. Co ja odpalę?
Tu nawet Battle Mercy nie zdążyłem zabić, no.
Czekaj, czemu ja się nie odrodziłem jako inna postać? Wait.
Czekaj, co? Co mówisz?
Tą samą postacią będziemy grać do końca.
E, nie, myślę, że po prostu się nie zmieniło ci postaci.
Miałem padlaka.
No, kurna, nie wierzę, Anna. Nie mówicie, dawać.
Monkey! Monkey jump!
Czyli nie zdychaj, błagam.
Monkey jump!
A, fuck. Okej. Cool to know.
Pole siłowe! Monkey jump!
Zginąłeś.
To była najlepsza taktyka, jaką w życiu widziałem.
Okej, bomba.
Pole siłowe, pole siłowe monkey jump.
Nie!
U, Orisa!
A ja dostałem Anę.
Ale to dużo mi kurwa dało.
Ej, guys, możemy szybciej ich zabijać?
Nie. Nie chce mi się.
U.
<coughs> Kurwa.
Osob dwa, dwie postacie, które możemy wywalić.
A nasze seledynowe, a kiedy dzień nadchodzi?
Zaczynasz od pierwszej.
A gdzie ja to mogę wybrać?
Zaczynasz od pierwszej postaci, którą można wywalić. Nie, ty, ja ci będę po prostu sam wyłączał.
<coughs> No to co?
No, mów. Jaką postać?
No to polecimy klasyczkiem.
Wiedz, wiem.
Zenyatta.
Knew it. Okej. Czekaj, już Zenyatta. Wyłączamy. No dobrze, no to... Wiesz co ja powiem, prawda? D.Va.
D.Va. Wiedziałem, ale na szczęście zagram sobie chomikiem.
Spokojnie, ale jeszcze jest jedna postać, którą wywalamy. I ty mi wywalisz Sombrę, a ja tobie wiadomo.
Nie, nie miałem w planach Sombry wypierdolić, ale...
Okej. Okej, to co kogo? To kogo?
Miałem w planach wypierdolić Sombrę. <laughs>
Knew it.
Dlatego wypierdoliłeś chomika, nie?
A może po jednej postaci tylko wywalamy? No dobra, no nie chciałem ci burzyciela też wywalać, no dobra.
Nie. Nie, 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 Edzio, ja jestem prawdziwym mężczyzną, dam sobie radę bez moich dwóch homi.
Dobra, jest jeden na jeden, tajemniczy, jesteśmy, jest wszystko. Mapę jest ok. Let's try it, I guess. A poza tym jest tajemniczy, tajemnicze postacie są, więc nie będę zły jak przegram, bo jednak mój aim to jest mój aim, Promax to jednak Promax.
I co to? Czekaj, a te, a tajemnicze co oznaczają?
To znaczy, że mamy tajemnicze postacie literally. Nie wiemy jakie. Mamy takie sa... O nie! Mercy na Mer...
Oh my god!
Oh my god!
Oh my god!
O nie! Battle Mercy! O.
Battle... Epic Battle Medic.
We are cooked.
No to ty kurwa nie powiesz.
Literally we are cooked.
Oh, oh my god. That looks amazing, delightful.
Gdzie jesteś, Speedy? Gdzie jesteś, Speedy?
Nie wiem. To wygląda jak mapa z C S dwa. Uuu.
Co, Speedy? Co, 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 co robisz?
Interes, interesujące.
Co robisz wolnym? Mogliśmy wy... Mogliśmy ją wywalić, bo to jest useless granie nią.
Co robi moc pod E, kurwa, czemu nie mogę jej użyć?
E, nie, to jest tylko jak leczysz, więc... <laughs>
Oh my god.
Jest Fara. Jak ja uwielbiam Farę. Żartuję, nienawidzę Fary.
Ja nie. Ale masz fajnego skina, nie?
E, dzięki, kupiłem sobie. Nie...
Jest tak.
Za te pieniążki, co, co można za darmo dostać.
Da się pieniądze za darmo w tej grze?
E, z karnetu, no jak grasz.
Karnet bojowy, kurwa.
Nie bojowy.
Fortnite referencja.
Nie bojowy, ale, ale, ale kinda ta. Gdzie jesteś?
Fortnite, kurwa, nawiązanie.
Gdzie jesteś, ptaszku?
<laughs> Wiesz, gdzie jestem?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Ej, dzieci, jeśli chcecie ospermić cały las, przedek dziś zapraszam was. Ej, tutaj nie ma nudy, są też niezłe parówek. Yeah!
O hej! Nie spodziewałem się ciebie w górze tak szybko.
No one expect the need the N-word.
O fuck. What the fuck? O, o kurna, ale lagi.
Nowe, a kiedy dzień nadchodzi?
O kurna, ale lagi. Holy fuck. Holy fuck, ale lagi.
Yes!
Nie, no, pokażę ci na filmie, jak, jak ci ścięło. Ty szedłeś przez ścianę, ziomuś.
<laughs> Dobra.
O nie.
Suka bliet.
Ducha mnie. Nie wiem, czy ja nie mam chyba designu z jedynki. Albo ty masz? Nie wiem.
Ja mam.
Okej. Spoko. Jak ja nienawidzę Zari. Ale tak, for real, nie lubię. Cool.
Jak tego się kurde używa?
Nie wiem, ale się boję, co ty chcesz zrobić i gdzie jesteś.
Edzio, nie ma się czego obawiać, ja jestem spokojny. I'm a peaceful guy.
No, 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 you're not. No, tam jesteś.
No, not November. Nie orzechowy listopad.
Którędy ty chcesz mi tu przejść?
O ty. O ty, o ty ciulu jeden. O ty. No ty gnomie jeden. Kamperze!
<laughs> Jaki kamper, jaki kamper.
To jest nie fair. Kampiłeś! Kampiłeś! Ty gnomie!
No i co z tego?
Nie masz szans. Nie masz szans na Brigitte.
No to... Nie wiem, nie grałem nią za bardzo. Zobaczmy, co ona w ogóle robi.
Jaki ka... Ej!
Okej.
Idź się od un unsubować Spidera. Spider jest kamperem zwykłym.
<laughs> No pewnie jestem, nie?
To za gnom. Nie no, nie wierzę.
<coughs> A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, jagody, a nasze czarne serce, czarne serce biją nam radośnie, bum tarara bum.
Gdzie teraz pójdziesz, co? Też będziesz kampić? Też będziesz kampić, co?
A kiedy? Nie, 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 skąd taki pomysł w ogóle? Ja kiedykolwiek kampiłem.
Tak, od, przed chwilą dosłownie. Literally przed chwilą. No hej.
Kurwa, widział mnie.
Co ty, gdzie ty idziesz, Szymuś?
Gdzie mogę? Kurczaki.
Mówiłem, że nie masz szans z Brigittą.
Możliwe, że nie mam, no.
Akurat jest jeden z moich mainów, więc...
No to chuj, trzeba o to wywalić. Co to kurde jest za postać?
E, taka, której nienawidzę w ciul. Moira. Nienawidzę Moiry. Uwierz mi.
Sigma?
Pewnie ogarniasz już Moirę, bo Moira jest trochę w grze, więc...
To jest kobieta?
Tak, to jest kobieta.
No.
Gdzie jesteś, przyjacielu? Hmm? Where are you? Gdzie tym razem kampisz? Dawaj, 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 kompadre, dawaj, dawaj.
Yes. Oingo, boingo, brothers. Oingo, będę.
To jest, to nie ma copyrightów, nie?
Ma.
Shit.
Chłopie, my jesteśmy jagódki raczej też ma, nie?
Damn, nigga, damn!
Dajmy.
Nie! Co ja zrobiłem?
Trafiłeś złą kulą, trafiłeś złą kulą, trafiłeś złą kulą. Trafiłeś złą kulą.
I used the wrong ball.
You use the...
The other ball.
You use the...
Gdybym tylko użył tego the other balla, nie?
Wrong ball.
To by było tak.
O nie. Nie, nie!
Czas na szatana, kurwa.
<laughs> Szatan? Could be, could be.
Napełniłem płyn prosto z P.
Nie! Ej, ej, ej. Ja się szczać chcę.
No to kurwa się idź wyższej.
Nie, bo mnie zabijesz.
Ja ci... Okej, no dobra, to pogadajmy sobie o fontannach. Jeszcze lubię fontanny, bo jest tam dużo płynu, niebieskiego płynu. Lubię niebieski płyn w fontannach. On taki ma wytrysk mocny. Ale skurwia snajper. Snajper nigger. No, ale fontanny mają płyn.
Wytysk? I know.
Taki bardzo dojebany płyn.
Co ty tam robisz w tym budyneczku? Czemuś?
A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi. Kurwa!
Co tam?
Misnąłem, kurwa, jak to było dziecko. Chętne.
What the fuck? Czemu ona trzyma siekierę? To Junior. Dobrze, że gram Junior czasami.
Dobrze, że nie gram w tą grę.
<laughs> Nie, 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 nie ten, ale, ale wiesz, ty nie grasz, ja mam, ja mam słabego aima, da się wszystko wytłumaczyć, nie?
Dobra, przetestujmy sobie ataki. Dobra, to, taki, to taka Fortnite postać trochę.
To co ta, w sumie to ta, no.
<laughs> To taka Fortnite postać.
Kinda możesz tak powiedzieć. Jak dużo razy trafisz, to później masz ten...
Wiedziałem, że ty tam czekasz.
No bo ja tu zawsze czekam. O hej, widziałem cię.
A kiedy dzień nadchodzi?
No mnie mały. Tylko nie wiem, czy spadłeś stamtąd, czy nie.
Przekonaj się.
Nie, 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 dzięki.
Tam jest przejście do góry? Chyba nie.
Nie, no po to jest ta winda właśnie tutaj, nie?
Shit, nie wiem, gdzie ty poszedłeś, to nie, nie podoba mi się. Ty lubisz za bardzo kampić i w tym wszystkim, nie?
To bardzo co.
To jest najgorsze.
Mhm. Ja lubię, ja lubię ataki z zaskoczenia. No, Edzia, podejdź.
Podoba mi się to.
Bo będzie remis. A jak będzie remis, to w dupie penis.
Gdzie ty jesteś, Spidi, co?
Nie, gdzie?
O fuck! Ale wyleciałem! U.
No nie!
Jest!
Shifta nie miałem.
Jak blisko, pięćdziesiąt H P.
Nie. Ej, ale ty też nie, pod, nie podjąłeś tego, że w ogóle podejść, nie?
No wiem, bo wtedy byś ty poszedł. Dlatego nie podszedłem.
No, pewnie najlepszy, nie?
Jaska! Nie wierzę, że Battle Mercy zdobyłem najlepsze zagranie meczu.
Ale to kurwa zagranie było.
Ja ci po prostu uderzałem pistoletem po głowie i tyle.
To... To najnowsze było najlepsze teraz.
Jakie? W sensie to, to tutaj teraz?
Zagraliśmy, nie? To ostatnie, no to ostatnie.
Ostatnie było najlepsze, mówisz?
No.
Nie wiem, podobał mi się ten mecz. W sensie spoko się grało. Nie wiem, jak ty uważasz.
Nie.
A.
<laughs> Nie bądź Overwatch.
Okej, dobrze, rozumiem.
Tak.
To w takim wypadku żegnam was.
Wyszedł z Overwatcha! Yes!
Więc teraz bardzo serdecznie żegnam was, widzowie. E, następny odcinek oczywiście na dziesięć lajków, jeśli, znaczy o, no, nie Overwatcha, Overwatcha będzie na tylko trzy lajki, ale jeśli chcecie ze Spiderem, to dziesięć musicie wbić. Wierzę w was, zróbcie to.
Nie.
To jest positive energy. Jeśli, positive energy. <laughs> Dobra, e, także lecimy. I see ya next time, guys. Teraz. Żegnaj się.
A, e, em,
Żegnaj się.
do widzenia wam wszystkim. Pamiętajcie, żeby nie zasubskrybować. Muszę zrobić autoreklamę, ponieważ jestem leniwą kurwą i mi się nie chce robić swojego YouTube'a, więc będę robić to na podstawie innych osób.
Wrzucę cię w opis.
Zajebiście, kiedyś wrzucę te odcinki.
Dobrze.
No, e, do widzenia.
I ja.